Witajcie w tym odcinku.
Wolność jest potrzebna.
I sądząc po tym, co teraz zrobiłem, sądzę, że to ostatni odcinek, który dzisiaj nagrywam. Nie, dzisiaj nie, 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 nie dzisiaj, spokojnie. <laughs> Źle powiedziałem. Który nagrywam, bo za chwilę będę montował te wszystkie odcinki, które nagrałem do tej pory. Chwilę potrwa to. Nie wiem, co podczas montowania będę robił. Na pewno grać nie będę, bo nagrywać, bo... Jezu, jaki debil, po ścianach biega nawet. Nie, to nie było ściana nawet. No Jezu, bo się strasznie mi zacina gra, jak mi się montuje film.
Czy ta głupota ma jakiś powód?
Za chwilę, bo w tym biurze w Jerozolimie jest ten biuro, zarządza biurem asasynów Malik, ten, który był z nami na początku gry.
Pokój z tobą, Maliku.
Twoja obecność tutaj pozbawia mnie obydwu tych rzeczy. Czego chcesz?
Al-Mualim prosił.
Żebyś wykonał jakieś służebne zadanie, próbując odkupić winy.
Posiąść twoją starą.
Więc mów.
Dobrze, powiem ci, co wiem. To handlarz ludzkim życiem. Porywa obywateli Jerozolimy i sprzedaje ich jako niewolników. Jego siedziba mieści się w magazynie wewnątrz Barbakanu, na północ stąd. W tej chwili przygotowuje karawanę do odjazdu. Uderzę, gdy będzie oglądał swój towar. Jeśli uda mi się uniknąć jego ludzi, sam Talal nie będzie dla mnie wyzwaniem.
Nie będzie wyzwaniem? Posłuchaj siebie. Co za arogancja.
Skończyliśmy? Zadowala cię to, czego się dowiedziałem?
Nie. Ale będzie musiało wystarczyć.
No. Dawaj pióro. Niestety rękę musiałem mu do końca wyciąć.
Odpocznij, przygotuj się, popłacz sobie w kąciku. Zrób to, co zawsze robisz przed misją. Tylko rób to po cichu.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Mam nadzieję, że w okresie 2 minut zdążę ich... Boże, 2 minut, 8. Zdążę go zabić. To już będzie trzeci z listy. Dzisiaj właśnie, właściwie to dzisiaj już zabiłem 3. Czyli sądzę, jakbym się mocno spiął, to bym jeden dzień skończył całego syna. Całą pierwszą część syna.
Ale tak już samotnie, bez nagrywania, bo
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
mi nie starczyło miejsca na ciągłe nagrywanie.
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie. Król niewiernych chciałby zeprzeć nas popierzchnicieli.
Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go. Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie, obserwując i czekając.
Nie wolno ci tu być.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Nie powinno cię tu być. Ten człowiek chyba się śpieszy.
Może ktoś go ściga.
Już niedaleko.
Błagam, nie rób mi krzywdy! Jesteś niczym. Co on Bóg cię opuści.
Nie masz po co tu stać, odejdź!
Pomocy! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Zasłonił pięknie.
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić licha. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko z niego nie wyjdę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego.
Coś czuję, że ten odcinek będzie trochę dłuższy.
To szkoda lat.
O nie, co tu się stało?
Albo po prostu... No idzie, idzie. Musimy się tam dostać jakoś, nie? <clears throat> Ruchoma kryjówka.
Jak?
Normalnie.
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
Ja tutaj jestem. Kryję się w ruchomej kryjówce. Ale gdzie wyjdziecie? Gdzie? No. 5 minut jeszcze mamy. Znając ich, to w 5 minut tam dojdą dopiero. <laughs>
To straszne.
Przepuść mnie. Nie wysilaj się. Mrocznie tutaj.
Co teraz, handlarzu niewolników?
Nie nazywaj mnie tak. Chcę im tylko pomóc. Tak samo jak kiedyś ktoś pomógł mnie.
Bu!
Pomóż mi!
Trzymanie ich w okowach to żadna pomoc.
Uratuj mnie!
W okowach? Tu są bezpieczni. Przygotowuję ich do nadchodzącej podróży.
Jakiej podróży? Do życia w niewoli?
<laughs> Nic nie wiesz. Byłem głupi, że cię tu sprowadziłem. Myślałem, że ujrzysz i zrozumiesz.
Rozumiem doskonale. Pokaż się.
Dawaj tego!
A, czyli chcesz zobaczyć tego, kto cię tu wezwał.
Nie ty mnie tu wezwałeś. Przyszedłem sam.
Doprawdy? A kto zdjął rygle z drzwi? Oczyścił dla ciebie ścieżkę. Czy choć raz musiałeś wznieść ostrze przeciwko jednemu z moich ludzi? A? Nie.
Tak, tak musiałem.
Wszystko to zrobiłem dla ciebie.
Uwierz mi. Nie widziałeś tego oczywiście, ale musiałem.
Więc stań w świetle, a zrobię ci ostatnią przysługę.
Stoję. <laughs>
Teraz stoję przed tobą. Czego pragniesz?
Zejdź do mnie.
Krwi twojej.
Załatwmy to honorowo.
Dlaczego zawsze musi się dokończyć przemocą? Nie mogę ci pomóc, bo tego nie chcesz.
Niestety on będzie się bał nas, będzie uciekał. Bu!
A ja nie pozwolę zniszczyć mojego dzieła.
Tak jest z bojdudkami.
Nie pozostawiasz mi wyboru. Zginiesz. Gin, niewierny! Nie wchodź tam, gdzie cię nie proszą! Nie ociągać się! Kończ się z nim! Zabijcie go wreszcie!
Może się spodziewać, że mnie pokona.
Co za niekompetencja! Co z wami?
Zabiję was! I jego też. Nie uciekniesz mi!
Zabrać go ode mnie!
Widzicie, jak się boi. <laughs> Aaaa! Nie, ja muszę go łapać.
Nie, bo spadniesz, uważaj. A ja bym mógł tędy się dostać, fajnie. No dobra już. Pięknie. Przed niego weszliśmy i go zabiliśmy.
Nie masz już dokąd uciekać. Zdradź mi swoje sekrety.
Moja rola się skończyła. Bractwo nie jest na tyle słabe, by moja śmierć mogła je powstrzymać.
Jakie bractwo?
Nie tylko Al-Mualim ma plany co do Ziemi Świętej. Nic więcej ci nie powiem.
Skończyliśmy więc. Błagaj swojego Boga o wybaczenie.
Dawno nas opuścił. Opuścił mężczyzn i kobiety, których przyjąłem pod swój dach.
Co masz na myśli?
Żebracy, dziwki, ćpuni, trędowaci. Wydaje ci się, że to materiał na niewolników? Nie nadają się nawet do najpospolitszych zajęć. Nie. Brałem ich do siebie nie po to, by ich sprzedać, ale aby ich uratować. A ty i tak zabiłbyś nas wszystkich.
Masz rację.
Czerpiesz zyski z wojny, ze zniszczonego życia.
Tak, oczywiście, że tak myślisz w swojej ignorancji. Odgradzasz swój umysł? Tacy jak ty robią to najlepiej. Nie widzisz w tym ironii? Nie, zdaje się, że jeszcze nie. Ale zobaczysz.
Dobra, musimy teraz uciec, ale to... No dobra, to jeszcze posiedzimy jeden odcinek nad tym wszystkim. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku, który naprawdę będzie ostatnim odcinkiem na razie przed montowaniem, ponieważ nie chcę mieć za dużo do montowania. I tak będzie dużo, no dobra, narka.